Adolf Hitler, Führer III Rzeszy Niemieckiej, swoje poglądy, swoją nienawiść do Żydów ogłosił Niemcom i Europie, pisząc i publikując w latach 1925-1927 książkę pod tytułem Mein Kampf – Moja walka. Pod koniec lat 30. na terenie Niemiec było 6 obozów koncentracyjnych. Do roku 1939 przeszło przez nie prawie 170 tysięcy obywateli III Rzeszy. 1 września 1939 roku wybuchła II wojna światowa. Rozpoczął się niemiecki marsz na wschód. SS i policja odpowiedzialne za kształtowanie niemieckiego ładu na terenach wschodnich rozpoczęły poszukiwanie miejsca pod obóz koncentracyjny na terenie okupowanej Polski. Obóz, który miał być przeznaczony nie dla niemieckich przeciwników Hitlera, tylko dla rasy podludzi, dla Polaków. Oświęcim w 1939 roku był niewielkim miastem przemysłowym, a jednocześnie dużym węzłem kolejowym. Były tu koszary piechoty i artylerii konnej. Koszary te wybrali Niemcy jako miejsce na obóz koncentracyjny, fabrykę śmierci. Ostateczna decyzja o lokalizacji obozu w Oświęcimiu zapadła w kwietniu 1940 roku. Niemcy nazwali obóz Konzentrationslager Auschwitz. 65 lat później w Oświęcimiu wciąż trwa pamięć o obozie zagłady. Pamięć zawarta w ziemi, w tysiącach relacji, które złożyli ocaleni z zagłady oraz w rysunkach i powstałych po latach obrazach. Pierwszy rozdział z kroniki Auschwitz to opowieść o najdłuższym apelu w historii obozu. Apelu, który pokazał, jak będzie. Pokazał, jakie będą obowiązywały tu zasady. Mieszkałem w Oświęcimiu i zostałem zatrudniony w obozie jako elektryk w grupie pracowników cywilnych. W połowie czerwca 1940 roku przybył do obozu pierwszy transport polskich więźniów. W parę dni później przydzielono nam do pomocy kilku z nich. Przynosiliśmy im żywność, ułatwialiśmy korespondencję ze światem. Po bliższym zapoznaniu się postanowiliśmy dopomóc im w ucieczce, co było wówczas możliwe, ponieważ obóz nie był jeszcze całkowicie ogrodzony i nie było dostatecznej ilości straży.
Na propozycję ucieczki zgodził się więzień Tadeusz Wiejowski, rodem z Tarnowskiego. W sobotę dnia 6 lipca 1940 roku wszedł on do naszej izby na bloku 15. Przebrał się w robocze ubranie pracującego ze mną Józefa Patka. Założył sobie opaskę, jaką nosiliśmy jako robotnicy cywilni i wyszedł wraz z nami bocznym wyjściem w kierunku stacji kolejowej w Oświęcimiu. Zaopatrzyliśmy Wiejowskiego w pieniądze i żywność. Wsiadł do towarowego pociągu i pojechał w stronę Spytkowic. Pracowałem przy budowie pierwszego krematorium do momentu ucieczki Wiejowskiego. Apel rozpoczął się około godziny 18. Stwierdzono brak młodego 18-letniego więźnia z sali numer 7 naszego bloku. Zrobiło to na nas przeolbrzymie wrażenie. Usłyszeliśmy wtedy po raz pierwszy syrenę obozową. Ustawiono wszystkich więźniów znajdujących się w obozie, było nas wówczas około 1500. Fritsch, kierownik obozu, powiedział do nas, że jesteśmy przestępcami i że będziemy stać tak 3 dni i 3 noce. Grabner, szef oddziału politycznego, oświadczył, że będziemy stać tak długo, aż znane będą szczegóły ucieczki. Cała załoga SS postawiona w ostrym pogotowiu w związku z ucieczką więźnia wyładowywała swą wściekłość na jego współkolegach za zmarnowany dla siebie sobotni wieczór i niejasną pod tym względem nadchodzącą niedzielę. Kazano stać bez ruchu, na baczność lub w przysiadzie, z wyciągniętymi rękoma, tak długo, aż mięśnie całkiem omdlewały. Kapo i esesmani krążyli przed szeregami, wymierzając raz po raz uderzenia kijami po głowach i ramionach.
Od czasu do czasu stosowano względem nas tak zwany popych z boku. SS-mani i kapo szli wzdłuż szeregów i wyrównywali je za pomocą kijów. Otrzymałem uderzenie w tył głowy kijem od Niemca kapo, który mnie, kiwającego się ze zmęczenia, przywrócił do przytomności uderzeniem ze słowami „Dzień dobry”. Po upalnym dniu nadeszła zimna noc. Od Soły wiał chłodny wiatr. Sobota była dniem zdawania brudnej bielizny. Wszyscy więźniowie mieli tylko drelichowe ubrania obozowe na sobie. Całą noc marzliśmy w okropny sposób. Noc robiła się coraz zimniejsza. Nie dało się opanować dzwonienia zębami. SS-mani się zmieniali. My wciąż staliśmy. Staliśmy w przysiadzie z rękoma splecionymi z tyłu głowy. Oświetlano nas reflektorami i SS-mani skrupulatnie pilnowali, aby nikt z nas nie ważył się opuścić rąk. A kiedy ze znużenia i zmęczenia u niektórych to następowało, bito bez litości. W ciągu pierwszych 6 godzin wszyscy starsi, a zarazem słabsi, padli bez przytomności. Ludzie padali z omdlenia jak muchy, a wtedy polewano ich wodą i bito. Niektórzy doznali jakiegoś dziwnego porażenia rąk, a zwłaszcza kolega doktor Curuś Bachleda. W środku nocy z okna bloku usłyszeliśmy głos tłumacza, donoszącego nam o obietnicy Fritzscha, który powiedział, że jeśli zgłosi się ten, kto dopomógł Wiejowskiemu w ucieczce, to kary będą zmniejszone. Wystąpiło 5 młodych więźniów z sali numer 7. Tych 5 więźniów nie wróciło już na plac apelowy. My staliśmy dalej. Wobec tego, że zbiegły więzień nie odnalazł się do godziny 12 w nocy, została zarządzona przez komendanta obozu Hössa stójka na dalsze 6 godzin, do 6 rano. Od północy zostaliśmy postawieni na baczność. Mieli rozstrzelać co 15. Esesman, który nas pilnował, przechodził przed szeregiem i odliczał. Myśleli, że więźniowie głodni, spragnieni, zdenerwowani do ostateczności będą skłonni powiedzieć coś na temat ucieczki.
SS-mani wybrali 20 więźniów, którzy mieli być straceni za uciekiniera. Wśród nich znalazłem się i ja. Nagle powstało zamieszanie, gdy ze zmęczenia upadł jeden z więźniów. SS-mani pobiegli w jego kierunku, a z powstałego zamieszania skorzystał stojący za mną kolega inżynier Hille, który szarpnął mnie do tyłu i wciągnął w szeregi niewybranych. Udało się. Zmiany tej nikt nie zauważył. Dramatyczne chwile przeżywali ci, którzy ze względu na wielogodzinne stanie i nerwowe przeżycia odczuwali naturalną potrzebę wyjścia z szeregu. W warunkach stójki nie wchodziło to w ogóle w rachubę. Wielu więźniów nie wytrzymało i załatwiali się w miejscu, w którym stali. Opróżniano się do spodni lub na miejsce, na którym stał więzień. Za te czynności karano biciem gumowymi bykowcami. Blokowi i kapo popisywali się przed SS-manami najwymyślniejszymi makabrycznymi żartami. Pamiętam hrabiego Baworowskiego, który był wówczas obozowym tłumaczem. Wyciągnęli go z szeregu, kazali na podany papier wyjąć ze spodni to, co narobił, położyć się z nosem umazanym we własnym kale i szczekać jak pies. Rano wielu więźniów zemdlało. Polewano ich wiadrami zimnej wody. A gdy to nie pomagało, zanoszono ich do bloku. Aby się trochę poruszać i ogrzać, rzuciłem się do noszenia omdlałych. O godzinie 6 dalej nie było, mimo poszukiwań, zbiegłego więźnia. Komendant Höss zarządził dalszą stójkę do godziny 12 w południe. Po zimnej nocy nadszedł upalny dzień. Zaczęliśmy słabnąć, mdleć. Ludzie wywracali się jęcząc i wijąc z boleści. Od godziny 10 słońce świeciło prosto w głowy. Widziałem wtedy ludzi, którym głowy popuchły jak dynie. Oczu nie było prawie widać spod wypukłych, opuchniętych czuł. Upał, pragnienie i wycieńczenie zaczęły ścinać z nóg coraz więcej więźniów. Niektórzy więźniowie dostali udaru słonecznego.
Osobiście doznałem jakichś zwidzeń. Zdawało mi się, że dzikie zwierzęta wychodziły spod ziemi. Staliśmy wśród niesamowitych jęków. Niektórzy wyli, wielu bluźniło, przeklinając Pana Boga, papieża. W południe komendant Höss wezwał lekarza obozowego kapitana SS Popirsza, który przeszedł się wśród szeregów i zarządził koniec stójki o godzinie 2 po południu. Wreszcie, gdy na placu apelowym stało o własnych siłach nie więcej niż 10 więźniów, padł rozkaz rozejścia się do bloków. Plac, na którym staliśmy, wyglądał jak jedno straszne pobojowisko, cuchnące ludzkimi odchodami. Szliśmy trzymając się pod ręce. Byłem tak spuchnięty, że głowa i szyja łączyły się z ramionami. Nie mogłem zdjąć spodni i trzeba było rozcinać nogawki. Rezultatem stójki było wiele ataków szału, a prawie każdy więzień miał porozbijaną głowę przez kapo. Wielu więźniów już nie wróciło do bloków, bo zginęli skutkiem wyczerpania na udar serca, udar słoneczny i skutkiem pobicia. Modliłem się bez przerwy i to pomogło mi przetrwać te 20 godzin. Około 14 otrzymaliśmy do jedzenia liście z kalarepy i kilka kawałków ziemniaków. Do końca dnia dano nam spokój. Następnego dnia zmuszono nas do ponadludzkiej pracy na składzie budowlanym. Musieliśmy nosić biegiem worki z cementem, cegłę, bici i poganiani przez kapo.
W ciągu niedzieli SS-mani patrolowali Oświęcim i okolice. Przeprowadzali rewizję w domach, z czego zorientowałem się, że poszukują zbiegłego więźnia. Mimo to poszedłem jednak w poniedziałek do pracy, nie chcąc stwarzać przeciwko sobie podejrzenia. Około godziny 9:30 zostaliśmy wezwani do baraku stojącego obok krematorium. Zebrało się nas około 20, samych elektryków. Ustawiono nas szeregiem w półkole, a następnie wprowadzono do baraku więźniów Popowicza i Barana. Höss kazał im wskazać winnych. Popowicz wskazał mnie i Kowalowskiego Emila, a Baran Muszyńskiego, Patka i Mrzygłoda. Wprowadzono nas do budynku komendantury. Höss oświadczył nam, że jeżeli nie przyznamy się, to nasze rodziny zostaną sprowadzone do obozu i będą na naszych oczach tak długo torturowane, dopóki my nie przyznamy się. Dowiedziałem się, że Popowicz zeznał, iż to ja przynosiłem więźniom żywność, że mówiłem im, że Niemcy wojnę przegrają oraz że przed ucieczką rozmawiałem z Wiejowskim. Na pytanie, czy przyznaję się do winy, potwierdziłem dwa pierwsze zarzuty. Wyparłem się natomiast rozmowy z Wiejowskim. Przesłuchania odbywały się później w budynku monopolu tytoniowego. SS-mani bili nas rękami i bykowcem. W ciągu 7 dni nie otrzymywaliśmy żadnego pożywienia, nawet wody nam nie dawali. Po tych 7 dniach przemundurowano nas w ubrania więzienne i jako więźniów umieszczono na bloku czwartym. Na początku listopada 1940 roku na apelu wieczornym wywołano moje nazwisko i nazwiska 4 moich kolegów. Na oczach zebranych Höss w towarzystwie Grabnera i innych SS-manów odczytał nam wyrok. Skazani zostaliśmy przez Hössa na śmierć. Ale Himmler nas ułaskawił i zamienił karę śmierci na karę pobytu w obozie koncentracyjnym przez 5 lat i karę chłosty, 3 razy po 25 kijów. Za narzędzie służył gruby kabel elektryczny powleczony skórą. Po zejściu z kozła każdy z nas musiał w pozycji na baczność zameldować Hössowi, że karę otrzymał.
Następnie odprowadzono nas do bunkra na bloku 11, gdzie bez jakiegokolwiek posiłku i bez wody przesiedzieliśmy 21 dni. Z głodu i z pragnienia piliśmy rosę spływającą po ścianach oraz nieczystości z kubła. Powstałe na skutek pobicia rany ropiały i gniły. Po 21 dniach wynieśli nas wieczorem na noszach sanitariusze. Zanieśli na plac przed blokiem 16, gdzie w obecności Hössa, Grabnera i kapo Krankenmana wymierzono nam po 50 kijów. Majstrowie aresztowani w sprawie ucieczki Wiejowskiego zgodnie z wyrokiem dostali 50 batów. Musieliśmy asystować podczas wymierzania im kary. Przytomność odzyskałem dopiero po 2 tygodniach. Zbudziłem się na sali, w której leżało 36 trupów. Na moją prośbę lekarz więzień Tadeusz Gąsiorowski przeniósł mnie na inną salę. Zaopiekował się mną. W szpitalu znalazłem się także ja. Bicz leżał w rogu sali. Widziałem jego poranione pośladki. Przeleżał 7 miesięcy. Gdy mój stan się poprawił, zostałem wywieziony wprost ze szpitala 8 czerwca 1941 roku transportem kolejowym do obozu koncentracyjnego w Mauthausen-Gusen, gdzie przebywałem aż do odbicia tego obozu przez armię amerykańską w 1945 roku. Spośród aresztowanych ze mną Muszyński, Kowalowski i Patek zabici zostali jeszcze w roku 1941 w obozie koncentracyjnym Gusen, dokąd wywieziono ich z Oświęcimia. A Mrzygłód zmarł w czasie transportu na skutek ran zadanych mu przy wymierzaniu kary chłosty. Mieliśmy wtedy przedsmak tego, co nas miało czekać w Oświęcimiu. Ale mieliśmy nadzieję, że wojna skończy się w przeciągu kilku miesięcy i wytrzymamy. Miejsce apelu wyglądało wtedy trochę inaczej. Płot był tymczasowy. Te topole zasadzono znacznie później, dopiero jesienią 40 roku. I one nigdy nie miały liści. Kiedy się zawiązywały pąki, więźniowie je zjadali. Zawsze był głód.